Powiedzenia.
A ze mną już Robalini i Marek Jówko. Co tu się stało? Robalini, nie dość, że uderzyłeś swojego zawodnika, to jeszcze kopałeś w tym pojedynku.
No kurwa, taki odruch, całe, wszystkie walki w M M A miałem, samo mi te nogi szły, ale nie kopłem nawet, za szybko ta dyskwalifikacja. Dredziastego bez problemu bym rozjebał, bezproblemowo. Nie wiem, co się odjebało, nie?
A dlaczego uderzyłeś Marka Jówko?
No co, nawkurwiał mnie na konferencjach, nawyzywał na wywiadach i po prostu nie będę z, takim kurw-, z taką kurwą w drużynie jednej, pierdolę to.
Jak się odniesiesz do, do tych słów Robaliniego?
Zachował się jak frajer. Trenerzy mówili: Marek, współpracujcie. Ogólnie krzywa akcja. Ja dziękuję serdecznie Czarnemu, bo miałem case jeden na jeden i ja mu dziękuję jeszcze raz. Dostać od Czarnego to jest zaszczyt. Czarny, dzięki za kurwa skatowanie mnie. Od takiego dostać to jest super. A od tej kurwy jebanej nie naszczę ci kurwo na grób, śmieciu. Pierdol się. Sfeli tyle, wypikajcie to.
Dobra, wypikamy, dziękuję, dziękuję bardzo, a ze mną już zwycięzcy e, pojedynku pierwszego półfinału.